Wiadomości z Małopolski.
W gmachu Narodowego Banku Polskiego w Krakowie odbyło się uroczyste spotkanie z okazji Międzynarodowego Dnia Przewodnika. Podczas zorganizowanej już po raz piętnasty małopolskiej gali czworo przewodników: Adam Biel, Jakub Łukasiński, Wiesław Leśniara i Beata Malczewska zostało uhonorowanych dyplomami Marszałka Województwa Małopolskiego za wkład w rozwój i promocję turystyki w województwie małopolskim.
Jesteśmy w zasadzie pierwszymi, można powiedzieć, ambasadorami Krakowa, ale też Polski na arenie międzynarodowej, bo to faktycznie potem ludzie wracają, jeśli mają dobre wspomnienia z pracy przewodnika, to wracają, mówią znajomym, że jest możliwość bardzo fajnie nie tylko poznać ciekawe miejsce, ale też spotkać ciekawych ludzi, więc faktycznie zachęcają do, do przyjazdu.
Dzisiejsza uroczystość to święto wszystkich osób pracujących w przewodnictwie i na rzecz rozwoju ruchu przewodnickiego, mówiła Iwona Gibas z Zarządu Województwa.
W zasadzie całe bogactwo Małopolski, które nas wyróżnia, no jest w rękach i w głowie naszych małopolskich przewodników. Z całego serca w imieniu samorządu, w imieniu marszałka województwa małopolskiego Witolda Kozłowskiego, całego zarządu bardzo serdecznie dziękuję i życzę Wam dużo sił, dużo zdrowia, wytrwałości i nadal niekończącej się pasji.
Wydarzenie uświetnił koncert Małgorzaty Babiarz z zespołem Megitza.